Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj ćwiczymy sobie na krzesełeczku, odpoczynkowo niby, ale swoje zrobić musimy. <laughs> Najpierw siedzimy prosto, tak, możemy się oprzeć o oparcie krzesła. Wszyscy już mają krzesełko w pobliżu, to mam nadzieję, że wszyscy już mogą usiąść i zaczynamy. Zaczynamy. Zaczynamy oczywiście od rozgrzewki szyi, leciutko na boczek. Tak. Wyprostowujemy się. Druga strona. Dwa oddechy. Czujemy napięcie na bocznych mięśniach szyi. Wyprostowujemy się, rozluźniamy, opuszczamy głowę na dół. Staramy się brodą w okolice obojczyka dotrzeć. Wyprostowujemy się i do tyłu. W tym ruchu z lekko rozchylonymi ustami idziemy do tyłu, a w maksymalnym wychyleniu zamykamy usta i wracamy, napinając przez to mocno mięśnie podbródkowe. Przećwiczmy to jeszcze raz. Podbródek, ważna rzecz. <laughs> Do tyłu jeszcze raz tak, uchylone usta. Zamykamy i do przodu. Czujemy napięcie tutaj na mięśniach szyi. One się muszą też wzmocnić, bo przeważnie w starszym wieku one nam tutaj wiotczeją i tworzą się takie różne nieładne rzeczy. Dobrze. Siedzimy sobie prosto, rozgrzewamy sobie teraz barki powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech, rozluźnienie i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnienie i wydech. I do przodu jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnienie, oddech i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dwa oddechy, a teraz rozluźnijmy sobie poszczególne kręgi w naszym kręgosłupie. Bardzo często jak się rano wstaje, ponieważ śpimy w różnych takich niezbyt korzystnych pozycjach dla kręgosłupa, ten sztywność kręgosłupa i jakieś takie dolegliwości, musimy rozciągnąć kręgosłup, dając przestrzenie kręgom oraz dyskom, tak, żeby one nie były uciskane, żeby nie było dolegliwości bólowych. Siedzimy sobie, jak nie mamy innych możliwości, siadamy sobie po prostu na krześle, podpieramy się o oparcie krzesła w okolicach bioder, tak, siedzimy prosto, Barki opuszczone i jesteśmy wyprostowani. I powoli, kręg po kręgu przenosimy ciężar ciała na ręce wyprostowane, tak? I uwalniamy kręgosłup od naszego słodkiego ciężaru. Tak, on ma okazję, jest luźny, on ma okazję poukładać sobie swoje poszczególne części na właściwe miejsce. Chwileczkę zostajemy w tej pozycji. Lekko się bujamy, tak, rozluźniamy wszystko. I teraz też tak samo kręg po kręgu powoli siadamy. I niestety kręgosłup znowu pracuje, ale my siedzimy w pozycji prostej, starając się o to, żeby on miał jak najmniejsze obciążenie przez to, że mamy pozycję właściwą, tak? Nie garbimy się i nie robimy przeprostów różnych, tak? Dwa spokojne oddechy, powracamy jeszcze raz do ćwiczenia. Chwytamy sobie, kładziemy dłonie w okolicach bioder, tak? I teraz kręg po kręgu powoli obciążamy ręce naszym ciężarem, dając ulgę kręgosłupowi, tak? Chwileczkę sobie siedzimy, kręgosłup się wydłuża. Innymi ćwiczeniami też wydłużymy, które przecież wykonujemy prawie codziennie z wyjątkiem niedzieli. 2, 3, 4, 5. Rozluźniamy wszystko powoli. Czujemy, prawda, na rękach, że on ma co dźwigać bidulka. Raz, dwa, trzy, powoli siadamy, tak, opieramy teraz kręgosłup, wykonuje swoją pracę. Dwa oddechy. To co, jeszcze raz damy mu odpocząć? Damy. Dzisiaj dzień dobroci dla kręgosłupa. Hops. Podpieramy się tutaj na bocznych częściach siedziska krzesła, w okolicach bioder i uwaga, nie podnosząc, nie załamując się na barkach, powoli podnosimy się. I nasz słodki ciężar na rękach. Raz. Tak, a kręgosłup sobie odpoczywa. Tak, ustawia sobie wszystkie swoje części na miejsca właściwe. 2, 3, 4, 5 i powoli też kręg po kręgu, powoli siadamy z powrotem. Siedzimy. Siedzimy, ale on już poustawiał sobie mniej więcej to, <laughs> co było niewłaściwe i na pewno stosując częściej poczujemy troszeczkę ulgi <laughs> w tym ćwiczeniu. Teraz siedzimy sobie prosto, oddychamy i zajmiemy się może najpierw rozciągnijmy się jeszcze na całą długość. Schodzimy sobie na brzeg krzesełka, tak? I teraz tak, ręka do góry, tak, hop, a noga przeciwległa w boczek, tak? I raz, dwa, rozciągamy boczne mięśnie tutaj żebrowe, 2, 3, 4, 5.
Opuszczamy rękę. Noga wraca na swoje miejsce. Oddech. Teraz wyciągamy w boczek drugą nogę, tak? A tą rękę podnosimy przeciwległą i przechylamy się w stronę nogi wyprostowanej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy rękę. Noga wraca na swoje miejsce. Króciutki oddech, rozluźniamy się. Jeszcze raz wracamy do nogi pierwszej, czyli noga jest wyprostowana, tak? Ta ręka teraz jest w tę stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy. Nogi jeszcze nie cofamy, bo teraz w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do pozycji wyjściowej. Nogę cofamy. Rozluźniamy. Teraz druga noga w bok, tak? Stopa oparta o matę i rozciągamy boczne żebrowe. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy moment. Wracamy do pozycji wyjściowej, ale nogi jeszcze nie cofamy, bo teraz druga noga, ręka. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I teraz ręka opuszczona, a my sobie siadamy wygodniej, rozluźniamy się. Teraz poćwiczymy sobie i brzuch, i mięśnie nóg. Zwijamy w pięści, tak, dłonie, umieszczamy je sobie między kolana, tak, i staramy się rozciągnąć kolana na boki, ale kolana nie pozwalają. No więc my tutaj pracujemy i ramionami, i brzuch, i mięśnie nóg, całe ciało jest skierowane, żeby te nogi jakoś rozciągnąć, ale one się nie poddają. Do pewnego momentu tak, zależy co mamy mocniejsze, <laughs> czy ręce, czy nogi. Rozluźniamy się, no skoro nie dało tak rady, no to kładziemy sobie ręce z boku kolan, tak, i staramy ścisnąć się. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Ciało napięte. Nogi chyba mocniejsze są od ramion, nie? W przypadku kobiet. Nie wiem, jak to w przypadku mężczyzn. Rozluźniamy się. Dwa oddechy. I jeszcze raz wracamy do pięści zwiniętych między nogi i rozsuwamy kolana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jak się to zrobi solidnie, to się poczuje <laughs> całe ciało. Tak? Rozluźniamy się, dłonie na bok i ściskamy teraz dla odmiany. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Oj, troszeczkę to wysiłku w tym to trzeba włożyć. Dwa spokojne oddechy, wyrównujemy oddech i jeszcze raz wracamy do ćwiczenia. Pięści między kolana i raz rozciągamy. 2, 3, 4, 5. Oddech krótki, rozluźniamy się, a nawet drugi. Zwalniamy tempo i teraz dłonie kładziemy na bok kolan i ściskamy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I rozluźniamy. I oddech. Ciężka praca, ale konieczna. Siedzimy sobie teraz wygodnie na krzesełku. Teraz przegub jednej ręki, nogi kładziemy sobie na kolano, tak, w ten sposób. Jesteśmy wyprostowani, a teraz pochylamy się nad naszą nogą, umieszczamy stopę mniej więcej przy tutaj stawie łokciowym, tak, a drugą kładziemy, podciągamy nogę, o ile to możliwe. Jeżeli ktoś ma kłopoty w kolanach, to robi to bardzo ostrożnie, tak. Hops, jesteśmy wyprostowani, a drugą ręką leciutko głaszczemy tą nasze dziecko <laughs> po główce, ale bardzo ostrożnie, lekko naciskając, ale bardzo ostrożnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, tak, oddech. Kładziemy nasze dziecko z powrotem na matę. Rozluźniamy się, króciutki oddech. Teraz druga stopa na kolano pierwszej, tak, jesteśmy wyprostowani. Pochylamy się, cały czas pamiętamy, że ruch nie garbimy się, tylko ruch wychodzi z biodra. Kręgosłup cały czas myślimy, w normalnym życiu też, żeby kręgosłup oszczędzać. Pochylamy się, umieszczamy naszą stopę przy stawie łokciowym, tak? Staramy się wyprostować, o ile to możliwe, ale do pierwszego oporu. Jeżeli ktoś ma kłopoty z kolanami, to bardzo ostrożnie albo ominie sobie. No, zależy od stanu zaawansowania, wiadomo, że naszych zwyrodnień, no bo nie jesteśmy, że tak powiem, młodzieńcami. <laughs> Ale o ile możliwe, to w ten sposób, bo wtedy tutaj rozciągamy sobie wszystkie mięśnie, podtrzymujemy tą rękę, a drugą dłoń na kolano i leciutko, bardzo leciutko odciągamy, tak? Raz, wzmacniamy przez to tutaj te mięśnie, które pracują z biodrami. 2, 3, 4, 5. Oddech. Odstawiamy tą nogę na matę. Rozluźniamy się.
Dwa oddechy. Wracamy do ćwiczenia tej nogi, tak? Ta stopa na kolano, do nogi przeciwległej. Pochylamy się, umieszczamy stopę tutaj przy stawie łokciowym i staramy się wyprostować, ale to robimy z wyczuciem, każdy ma inne możliwości, tak? Jesteśmy tak i tutaj głowę tego naszego wyimaginowanego dziecka leciutko tak pychamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Oddech. Kładziemy nogę na matę. Rozluźniamy się. Dwa oddechy i ostatni raz. Hops, noga, łokieć, <laughs> kolano. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak. Odstawiamy nogę, rozluźniamy się i ostatni raz ta stopa na kolano. Hops. I raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Kładziemy sobie stopę na miejscu. Rozluźniamy się. Podnosimy sobie jedną nogę, jesteśmy oparci. Jeżeli mamy kłopoty z kręgosłupem, to sobie krzesełeczko opieramy o oparcie i nogę podnosimy do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy nogę z powrotem na matę. Oddech, druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Noga na matę. Oddech. A teraz przy podnoszeniu, jeżeli damy radę, kręcimy kółeczka, tak? Kręcimy kółeczka do środka. 5 kółeczek, tak? Hops, noga w bok i kręcimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymujemy. Noga na matę, rozluźniamy. Króciutki oddech. Druga noga wyprostowana i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zatrzymujemy. Noga na matę. Rozluźniamy mięśnie. Krótki oddech. Jeszcze raz nogę wyprostowujemy, ale jak żeśmy kręcili kółeczka do środka stopą, to teraz na zewnątrz. Uwaga, hops. Noga w bok i raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Stopa na matę. Rozluźniamy. Druga. Miało być na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy nogę na matę. Kładziemy się teraz, siadamy mocno na krzesełko i z wyprostowanym kręgosłupem kładziemy się do przodu, tak? Mocno, mocno. Mam nadzieję, że ja tutaj z kadru nie zejdę, chyba nie. Hops, kładziemy się, kładziemy, kładziemy, kładziemy. I oddychamy.
Opieramy się z powrotem o kolana i wracamy do pozycji wyprostowanej. Przeciągamy się teraz, podnosimy ręce do góry, splatamy w koszyczek i w jedną stronę, i w drugą, i raz, i dwa, i raz, i dwa. Opuszczamy dłonie. Teraz ręce do przodu, wyciągamy mocno. Całe ręce i barki pracują od kręgosłupa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy ręce, rozluźniamy. Oddech. A teraz w boczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Skręcamy mocniej. Tak. Wracamy do pozycji wyjściowej. Opuszczamy ręce. Oddech. Teraz w drugą stronę skręcamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy dłonie na kolana. Chwileczkę oddechu, żebyśmy tempa za dużego nie nabierali. Pochylamy głowę, tak, pochylamy, pochylamy. Splatamy koszyczek i do góry. Raz, podnosimy dłonie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Przenosimy koszyczek do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy dłonie na kolana. Króciutki oddech. Koszyczek leci do góry i przeciągamy się raz w jedną stronę, raz w drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy ręce. Krótki oddech. Mimo że proste ćwiczenia, ale one wymagają wysiłku, dlatego my sobie robimy króciutkie przerwy. Znowu splatamy ręce w koszyczek i na boczek. W boczek. Raz, dwa, do tyłu. Trzy, cztery, pięć. Wracamy do pozycji wyjściowej. Krótki oddech. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech. Tak. Rozluźniamy się. Oj, ktoś dzwoni, ale zaraz będzie uspokojone. Dobra. I do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddech. Tak. I do tyłu koszyczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Staramy się do góry podnieść rękę. Opuszczamy. Rozluźniamy. Oddychamy. Kończymy chyba na dzisiaj w takim razie. Oddech. Jeszcze raz ręce do góry i do widzenia. Ktoś się dobija. Do widzenia. Ok, kończymy. Do widzenia.